Dzień dobry Państwu. Nie mam kawy w ogóle, zauważyłem, ale dlatego, że już po prostu rano wypiłem.
Dzień dobry.
9:09, tak dla przypomnienia, to już jednak jest pora po kawie, no nie? To już nie ma co tak za dużo tej kawy pić. Ja nazywam się Dariusz Milczarek, bo zauważyłem, że dawno nie powiedziałem, jak się nazywam. Od milczenia, nie od mielenia, to wiadomo, to jest taki dobry tagline, zawsze go lubię używać. I ponieważ zwykle trudno jest mi się dobić do głosu w rozmowie z tobą, to pozwoli, że sobie jeszcze 30 sekund pogadam, żeby potem, wykorzystam ten czas.
Fantastycznie, wykorzystaj ten czas.
A czas jest zacny, bo rozmawiamy z Jankiem Grzesikiewiczem, który opowiadał ostatnio bardzo ciekawą historię swego życia, która właściwie była takim, ja wiem, trudno to nazwać, Janek, że to był fuck up. To był jakiś rodzaj dojrzewania, procesu dojrzewania, ale też takiego procesu stawania się, zmiany w sobie, nie, bo to tak, bo to oczywiście, no myśmy rozmawiali trochę o tobie, ja ci mówiłem, że taki mam poczucie, że tam oczywiście ile rzeczy możesz z tej lekcji wyciągnąć, ale tak bym powiedział, że to jest taka historia pewnego mentalu trochę, zmiany, wiesz, to nie każdy ma okazję czegoś takiego doświadczyć. No teraz możesz powiedzieć coś.
Tak, <laughs> znaczy no tak, ale wiesz co, dzisiaj z perspektywy czasu patrzę na to, jaki ja byłem arogancki.
Tak, arogancja zawsze kroczy przed porażką.
Arogancja, buta, taka przesadna pewność, taka właściwie niebezpieczna pewność siebie, brak takiej dojrzałości i tak, no takie szczeniactwo biznesowe, tak? I ja uważam, że to jednak jest w kategorii fuck-upu, bo obserwując kolegów, koleżanki, którzy razem ze mną w tym samym czasie działali, no oni się tak skandalicznie nie zachowywali. No to ja byłem taki, wiesz, takim trudnym uczestnikiem na szkoleniu, byłem trudnym uczestnikiem w grupie, byłem gwiazdorem. To było tak, że ja byłem też, przepraszam, kurwa, ciężko zarządzalny, nie? Bo wchodził Grzesikiewicz i
To ja to lubię zawsze mówić, to wiesz, że to jest taka szyszka w dupie, no nie?
no szyszka w dupie, no i
Ani wyjąć, ani włożyć, ani ludziom pokazać. Nie wiadomo, co z nim zrobić.
wiesz, i patrzę na to, że nawet ja jako osoba zarządzająca takim Grzesikiewiczem też bym się umęczył, bo to trochę też rozwala grupę, no bo zobaczcie, można, nie, szybko przychodzi gwiazdor, wybujany jest. I dzisiaj na to patrzę z perspektywy, że no nie do końca.
No tak, ale...
Jeszcze jedną rzecz chcę, przepraszam, tutaj wbić jako taki wniosek, który mi siedzi w głowie.
Tak.
Bo nawet jak teraz z tobą o tym rozmawiam, mi się to przypomniało. Jeden z moich menadżerów powiedział mi w tamtym momencie, że moją w ogóle zgubą osób, które startują w sprzedaży, jest to, że za szybko zaczynają realizować wyniki.
Że za szybko zarobienie dużej ilości pieniędzy może spowodować, że sobie nie poradzisz z sukcesem. I ja właśnie obserwuję. Dzisiaj też, wiesz, stawiam też drugą nogę, no bo tu z jednej strony jestem związany bardzo mocno ze sprzedażą, z Sandlerem, który tam po prostu bije bardzo mocno w moim organizmie i tą energię czuję. Z drugiej strony też od strony mentalnej pracuję ze sprzedawcami i sam obserwuję, że jest właśnie problem trochę zapanowania z jednej strony nad porażką, a z drugiej strony nad sukcesem. Mnie to by się wydawało, że też...
No tak, chociaż muszę ci powiedzieć tak statystycznie patrząc, to chyba więcej ludzi jednak ma takie, przynajmniej statystycznie mówię, więcej ma takie poczucie raczej, że mi się nie udaje w życiu, że mi się nie udaje osiągać sukcesu, że jakby z jakiegoś powodu mimo mojego wysiłku, zaangażowania i aktywności, bo to też często za tym idzie, nie mam wyników, prawda? I ta poczucie raczej pewności siebie mi spada, niż nagle, można powiedzieć, takie gwiazdorzenie, to jest takie, wiesz, no, Ronaldo sobie tam, wiesz, paru jest takich na świecie. Ilu jest takich Ronaldo, no nie? Zresztą, wiesz, no ale dobra, no to jest jakiś oczywiście bardzo ważny temat, bo to mi się wydaje taka buta, arogancja, to jest coś, co w ogóle do nas często przychodzi.
Mhm.
No dobra, ale gdybyśmy mieli teraz troszkę się zastanowić nad jakimiś case'ami klienckimi, prawda?
Mhm.
No bo to jest też ważne, żeby się zobaczyli, żeby się trochę przyjrzeli.
Mhm.
Pamiętasz ta perspektywa, o której my zawsze lubimy myśleć w Sandlerze przede wszystkim, znaczy myślę, że w ogóle to jest fajna perspektywa, że w innym miejscu się wypierdzieliłem, a w innym miejscu się potknąłem, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli gdzieś jest jakiś efekt mojego zachowania, który właśnie jest tym fuck-upem, że coś się nie udało, ale tak naprawdę najczęściej przyczyna jest wcześniej, prawda?
Mhm.
Zanim się wypierdzieliłem, to się gdzieś potknąłem.
Mhm.
Masz jakiś taki przykład takich błędów, problemów, które gdzieś ci się w głowie pojawiają w trakcie ten...
Wiesz co, tak, jest kilka takich elementów. Jednym z nich to jest w ogóle, znowu tak wracam trochę do historii Wojtka Hery, który tam ma taki fajny case, gdzie mówi: patrz sprzedawco, patrz przedsiębiorco na swój biznes, trochę jakbyś prowadził restaurację. Nikogo do tej, znasz to? Tak?
Tak.
Kogo do tej restauracji tam wprowadzasz? Jaki jest trochę w ogóle twój profil, jaki jest w ogóle twój profil klienta?
Klienta.
Komu w ogóle poświęcasz czas? Czy właściwym osobom poświęcasz czas? Czy właściwym osobom, czy w ogóle, tak, czy też prowadzisz te działania prospectingowe zgodnie z tym wzorcem, nie? Bo z jednej strony mam jakiś profil klienta, ale w ogóle działam, pojawiam się, komunikuję w innych też miejscach. Kolejnym jakimś takim elementem to jest też sprzedawanie dla mnie na głodnego. Co mam na myśli? No właśnie nie szło mi trochę i takie sprzedawanie za wszelką cenę. Tu mam akurat też znowu mocną historię, tym razem nie moją, ale też z branży finansowo-ubezpieczeniowej, więc tak trochę was dzisiaj pokatuję. To jest sytuacja, w której jeden z agentów opowiadał mi właśnie, że Sprzedawał, bo po prostu musiał spiąć sobie budżet, nie miał do końca przekonania do tego, co sprzedaje swojemu klientowi. W dużym skrócie, polisa na życie była niedopasowana do sytuacji życiowej klienta i nie zabezpieczała jego interesów. I pech chciał, że doszło do zdarzenia, produkt sprzedany, klient miał poczucie, że ma produkt, no bo kupił, płacił co miesiąc po kilka stówek. W efekcie nie starczyło środków na leczenie, no i tamta historia skończyła się bardzo słabo, bo ktoś żył z przekonaniem, że jest zabezpieczony i starczy mu środków, natomiast został wprowadzony w błąd, bo ktoś potrzebował sprzedać i spiąć swój budżet, tak?
No tak, ale to jest taki trochę missel, no nie takie trochę...
Ale właśnie teraz tutaj, tak, no to się zdarza i to jest nawet hasło, które też tu u nas w Sandlerze krąży, że czasami trzeba sobie po prostu powiedzieć, nie stać mnie na to, żebym ja ci coś sprzedał, bo ja przez sprzedanie za wszelką cenę, okej, dostanę jakąś tam prowizję, ale ostatecznie rykoszetem później dostanę, bo to też ta historia później tam się nakręciła, no i by było bardzo niefajnie w ogóle w samej organizacji.
To się zdarza często, nie?
Czy jak my również sprzedajemy, też sobie zadajemy pytanie, czy mi się opłaca od strony wizerunkowej zrealizować ten projekt? No bo jeżeli klient ode mnie oczekuje, żebym go w 2 dni, wiesz, jego ludzi nauczył czegoś, no nie ma szansy, ja mogę ich zainspirować, ale żeby w 2 dni ich nauczyć, tak.
Ale wiesz co, bo dotykasz takiej rzeczy, która, wiesz, może nie właśnie takie trochę... To jest taki fuck, ale wiesz co, bo to jest, no tak, ale wiesz co, to jest, no dobrze, niech to będzie fuck upik, ale to jest trochę takie myślenie, bo to wydaje się w każdej firmie jest, czy w każdej branży, czy z każdym produktem masz do czynienia i masz takie dwie perspektywy.
Zobacz, ilu jest sprzedawców, którzy popełniają taki, to jest dla mnie z kategorii fuck-upiku, tak?
Perspektywa klienta i perspektywa twojej firmy i oczekiwań względem ciebie, prawda? No bo tak, można się spierać, czy cele sprzedażowe i budżety sprzedażowe są sensownym rozwiązaniem. Niektórzy twierdzą ortodoksyjnie, że nie. Dlatego, że budżet, czy taki must, który musisz zrobić, buduje w tobie niewłaściwe zachowanie, bo zaczynasz robić coś za wszelką cenę, bo wciskasz wtedy, kiedy nie powinieneś wciskać, prawda?
Mhm. Tak.
Bo to jest naturalne, jeżeli mam coś zrobić i mam wynik, to muszę to zrobić.
Mhm.
Z drugiej strony każdy ma jakieś poczucie, nie wiem, wartości, sumienie, prawda? Albo też taką zwykłą wiedzę. I moim zdaniem to w ogóle jest trudne często do pogodzenia.
Mhm.
Wydaje mi się, że gdzieś jest taka szara strefa trochę, że tak jest okej, ale w sumie to może ten byłby trochę lepszy, ale ten też nie jest zły produkt, tak?
Mhm.
Jak wiesz, tak sobie myślę o kliencie. Jeżeli mamy Różne promocje, czy tam różne wagi naszych rozwiązań w kontekście naszego budżetu i oczekiwań, jakie ma przed nami nasza mamusia, czyli w tym przypadku firma, a już personalizowana jako szef, no to wtedy mamy taką pokusę.
Mhm. Mhm.
Trochę, nie wiemy do końca, co powinniśmy zrobić. Może czasami powinniśmy właśnie zatrzymać się, tak jak mówisz o restauracji. Ja nie potrzebuję, żeby tutaj siedział gościu, który po prostu praktycznie w ogóle nic nie je, prawda? Że może ja powinienem zmienić klienta też w takim sensie. Zatrzymam cię, kolego. Wiem, że chcesz coś odpowiedzieć, ale po prostu robimy przerwę sobie. Taką fajną, prawda? Na reklamy, a ty jutro się do tego odniesiesz. Ok?
Okej.
Dobra.